Rozpisz mi po prostu ten dzień, jak on wygląda i teraz popatrz na niego, gdzie ty tą drobną część nauki możesz wcisnąć, tu jest cudzysłów oczywiście, no więc oczywiście zaczyna się planowanie, planowanie na maksa, prawda? To tu jak wstanę, to coś zrobię, po śniadaniu też coś zrobię i tak dalej, i tak dalej. Nie? Więc tej nauki, tej nauki wychodzi całe mnóstwo jednego, jednego przykładowego dnia, tylko mówię, no dobra, ale teraz popatrz na to, co się będzie działo na treningu. Czy ty jesteś w stanie po ciężkim treningu usiąść do nauki? No raczej nie, no więc musisz to inaczej zaplanować. Spróbuj nad tym jeszcze popracować, jeszcze gdzieś dopasować ten plan. I dochodzimy mniej więcej do takiego poziomu, że staramy się wyrwać z tego, z tego ich czasu wolnego przeznaczonego na odpoczynek około trzydziestu, czterdziestu minut, może do sześćdziesięciu, takiej pracy, pracy, która jest odpowiednio do ich grafiku ułożona.